Przez kolejne 3 dni będziemy jedli tylko w najlepiej ocenianych restauracjach i w najgorzej. Byleby się nie zatruć. Spośród 4000 miejsc idziemy właśnie do tej chyba najgorzej ocenianej. Ma tak złe opinie, że ludzie piszą dramat, wstyd, skandal, koszmar, tragedia, a ja im nie wierzę. Zabrałem ze sobą swoją dziewczynę Wiktorię, tylko że nie powiedziałem jej, dokąd idziemy.
Jestem głodna i ja już chcę jeść. Czy oni tu mają w ogóle śniadania?
Nie wiem, co mają. Ja bazowałem tylko na opiniach.
To jest dobra restauracja, bo inaczej placki ziemniaczane nie kosztowałyby 200 zł.
Ilu? Żeby było tego mało, w opiniach ludzie często krytykowali kelnera, który jest podobno wyjątkowo niemiły i w ogóle mech. Sprawdziliśmy to.
Żeby nie było żadnego kakao czekolady.
Jasne, oczywiście.
Twoje przypuszczenie to jest to, że jesteśmy w najlepszej restauracji, co?
No chyba tak. W sensie, bo pan kelner naprawdę był super.
No, wygląda to dobrze. Potwierdzam, ale w końcu przyszliśmy na jedzenie i umyślnie wziąłem to najgorzej oceniane.
I dzisiaj jeszcze nie przyjechała dostawa.
A przynajmniej chciałem, więc zamówiłem inne też bardzo źle oceniane danie i wtedy zauważyliśmy jedną rzecz. Ciekawe jest to, że jesteśmy tutaj całkowicie sami. Ja, Wiktoria i ten bączek. Za jedzenie zapłaciliśmy ponad 200, czyli całkiem dużo, ale pytanie, czy było warto. Bardzo. Nie jest to największa porcja, muszę przyznać.
No nie, minus za to.
Przystawki dostaliśmy bardzo szybko, ale pomimo naprawdę średnich opinii, chciałem uwierzyć, że to jedzenie będzie dobre. 3, 2, 1.
Dobra.
Byłem zdziwiony nie tylko tym, ale mi również smakowały te pierogi, były naprawdę pyszne. Aż do czasu, gdy nie zauważyliśmy tego.
No nie wiem, czy to teraz spadło z ciebie, czy nie.
Co?
Włosy. Bo jeden wygląda jak psi.
Uznaliśmy, że ten włos mógł po prostu spaść z nas, więc nie jest to żaden problem. Ze smakiem zjadłem resztę pierogów i wtedy powiedziałem Wiktorii prawdę. <laughs> Skoro już wiesz, kochanie, jaka to jest restauracja, dwa malutkie gołąbki za 45 zł.
O tak, potwierdzam.
Te je dostałaś. I gdy bawiliśmy się i czytaliśmy te opinie, przyszło danie główne.
Moim zdaniem wygląda spoko. Jak tam?
No, taki 4 na 5.
Ale niestety.
Autentycznie. Od tego momentu było już tylko gorzej.
Nie no, przepraszam, ale ja nie sądzę, żeby to był przypadek, że mamy trzeciego włosa w tych jedzeniach, nie?
No co ty?
Ten włos jest pod spodem, no to niemożliwe, że tam jest nasz włos.
No niemożliwe. A to dopiero początek, bo przed nami jeszcze będzie multum restauracji, nie tylko w Warszawie, ale również w innych miastach.
Dzięki.
Jestem ciekaw, która będzie z nich najgorsza. W skali od 0 do 5, jak oceniasz?
2,5, bo to jedzenie było okej, było dobre. I za kelnera, bo był rewelacyjny.
Minęły 4 godziny do ostatniego posiłku i z jednej strony chciałbym już coś zjeść, bo jestem naprawdę głodny, z drugiej strony boję się, że wylosuję jakąś złą restaurację. Nadeszła chwila prawdy. Tu Wika, stop!
Dobra, to kręcimy. A.
Zanim zakręcisz, pytanie, co będziemy jeść? Bar mleczny, sushi, hot dog, pizza, burger.
Nie.
Wika, co myślisz?
Burgery.
I w czasie, gdy koło się kręci, chciałem wam tylko powiedzieć, że niewielki procent osób z was, które ogląda nasze filmy, rzeczywiście subskrybuje, więc strzelcie teraz z całej siły przycisk subskrybuj, póki co ja nie patrzę. I co tam wypadło, co tam wypadło? Wika, jaki burger?
W sumie to nie mów. Ja nie wiem. I nawet nie widzę twojej reakcji.
Nie sądziłam, że będę szukać najgorszego burgera w Warszawie.
Wika właśnie czyta opinię na temat burgera, którego będziemy zamawiać.
Obrzydlistwo zmrożonego mięsa.
I mam wrażenie, że to będzie ten najlepszy.
Kanapka z piachem za 35 zł. Zamówienie burgerów zajmuje 2 godziny. Frytki przyszły zimne i plastikowe. Zamówione.
Cudnie! To kosztowało 85 zł, skarbie, to będzie najlepszy burger w naszym życiu.
Skarbie!
Uuu, ale rozmiar jest wielki. A i to jeszcze fryteczki do tego.
Skarbie, domyślasz się, jaki to jest burger?
Dobry. Jednak szybko zauważyłem, że z każdym kolejnym gryzem mój burger jest coraz kwaśniejszy.
No, chyba twój jest troszkę kwaśniejszy.
I wtedy już wiedziałem, że to na pewno nie jest najlepiej oceniany burger. Próba zamówienia zakończyła się fiaskiem. U nas przyszedł jeszcze przed czasem, tak?
Tak.
Mięso półsurowe, sosu prawie nie było, a dodatków znikoma ilość.
To totalnie nie, bo tutaj ten sos się wylewa.
Frytki przyszły zimne i plastikowe.
Ekstra są. Ale dobre.
Są genialne. Ale poza tym ocena całego zamówienia to jest 3,5 na 5.
Ja też bym tak oceniła.
Dotychczas jedliśmy dzisiaj z dwóch miejsc. Oba były tymi najgorzej ocenianymi. I na ostatni posiłek naszego pierwszego dnia mamy przygotowane coś naprawdę mocnego. Usiądź proszę do swojego komputera, Wika, i znajdź najlepiej ocenianą pizzerię. Z kolei ja, słuchajcie, znajdę najgorszą pizzę. I uwierzcie, że ta jedna pizza była najgorszą, jaką jadłem w całym swoim życiu.
Chyba znalazłam najlepszą pizzerię. Pysznie, pysznie, pysznie. Polecam. Pyszne jedzenie, super obsługa. 4,6, 4,3 tysiąca opinii.
Moja ma 200 opinii i 2,1 gwiazdki. No zwróćcie uwagę, gwiazdka jedna, jedna, jedna.
I gdy już przebierałem nóżkami, żeby tę pizzę zjeść, stało się to.
Proszę, pozostaw wiadomość po sygnale.
Ponad pół godziny temu otworzyli lokal, a dalej telefon mają wyłączony. Kurczę, no.
Dosłownie po 20 minutach dzwonienia uznałem, że to nie ma sensu.
Dzisiaj nie mamy farta, a chce mi się jeść!
Więc żeby cały wieczór nie głodować, poszperałem jeszcze w internecie i znalazłem coś znacznie ciekawszego.
700 opinii, 2,5 gwiazdki.
O Jezu.
Ja jestem ciekaw tej pizzy, nie? Będzie takie porównanie, słuchaj Wika, że... Skarbie, nie wygląda to wcale tak źle.
Ja jestem przerażona.
<laughs> Ale właśnie może to tylko ty będziesz musiała ją jeść.
Ale to nie.
Miejsce generalnie jest z kebabem, ale pizzę też serwują.
I w czasie, gdy czekamy na jedną z najgorzej ocenianych pizz w Warszawie, Wiktoria?
Jedzie do nas najlepsza.
I tylko jedna osoba z nas będzie mogła ją zjeść.
A właśnie kto?
Dobrze, że pytasz.
Mamy.
Jeszcze nie mam pojęcia, jak wygląda, nie otwierałem jej. Wiem tylko, że pan był przemiły.
Tak?
No, Skarb, przed tobą są dwie pizze. Jedna, która jest z jednej z najlepiej ocenianych pizzerii w Warszawie. Łącznie razem z dostawą kosztowało mnie to 58 zł. Z kolei ta mała pizza, którą mamy tutaj, kosztowała 29 zł.
Ty, to dużo.
Strasznie dużo. Jeżeli zgadniesz poprawnie, będziesz mogła zjeść całą tą dobrą pizzę sama. Okej, Wiktoria, jak oceniasz w takim razie?
No, bardzo średnio.
Tak?
Tak, ale ono nie ma smaku w ogóle.
No to teraz się okaże, jestem bardzo ciekaw. Jaka twoja opinia?
To jest dobra.
I tym samym na kolację mogłem zjeść pizzę o smaku wody. No taka jest moja opinia.
Każdym razem staram się udowodnić, że te gorzej oceniane jedzenie wcale nie jest takie złe, jak ludzie mówią. Ale ta pizza... No niestety.
I wtedy nie myślałem, że drugi dzień rozpoczniemy w taki sposób.
Dzień drugi jedzenia tego, czego nie mam pod kontrolą. Zazwyczaj gdy wstajemy rano, robimy sobie z Wiką wspólne śniadanie. Otwieramy lodówkę, wyciągamy co chcemy, no ale niestety nie dzisiaj, bo z tego skorzystać nie możemy. Skarbie, do jakiego śniadania pójdziemy? Na najgorzej ocenianego czy najlepiej? A póki co teraz będziemy jedli tak! Dobrze oceniana!
To uczucie było, jakbyśmy trochę wygrali na loterii, bo idziemy do miejsca znacznie piękniejszego, niż sądziliśmy, że może być.
Idziemy na śniadanie do najlepszego hotelu w Warszawie.
Gdy głodni dotarliśmy na miejsce, to faktycznie wystrój nieco różnił się od naszej wczorajszej pizzerii.
Skarbie, to już sam wystrój powoduje, że to jedzenie lepiej smakuje.
Ten sam to sobie powoduje, że ja się stresuję.
I w drodze do restauracji znaleźliśmy nawet fortepian.
Zamknięte?
Ale niestety nie mogłem na nim zagrać. Dotarliśmy do restauracji i oto co w pierwszej kolejności zauważyliśmy.
Super, pan kelner przemiły, wszystko jest top.
Ja tu zauważyłem jedną rzecz. Złote sztućce. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Przysięgam.
W pierwszej kolejności skorzystaliśmy z bufetu śniadaniowego. Mogliśmy wziąć dosłownie wszystko, co tylko chcieliśmy, ale pojawił się jeden mały problem.
Mam tu 3 rodzaje noży.
I które do czego służy?
Nie wiem.
Ten jest do smarowania, ten jest do wbijania, a ten jest do polowania.
Ja szczególnie potrzebuję tego na polowanie.
Ja właśnie też.
Śniadanie jest nawet o tyle ciekawe, że możecie wybrać kilka rodzajów, na przykład konkretne danie, albo tylko bufet śniadaniowy, albo wszystko.
To jest coś, co dostaliśmy. To jest coś, co sobie dobrałem sam. To również coś, co Wiktoria już sobie zjadła i wygląda już źle.
Wygląda bardzo dobrze.
Śniadania są oceniane tu fantastycznie, najlepsze śniadania, doskonałe śniadania, wspaniałe śniadania, polecam, śniadanie na 5 gwiazdek i sprawdźmy, czy ci ludzie rzeczywiście mają rację.
Dobra, zaczynam od kiełbaski.
Bardzo dobra.
Jajeczniczka. 5 na 5.
To było miejsce, w którym nawet owoce miały swoją historię.
Na awokado znajduje się duka, czyli taki nasz miks ziół. Szef ma ogród dosłownie w środku w budynku, bo jest taki pawilon.
Tak. Gdy youtuberzy nagrywali testy różnych restauracji, to pokazywali również toalety skarbie.
Tak, my też pokażemy.
Tak, to jest wielkie lustro. Cześć!
Ale powiem wam, że bardzo dziwnie czułem się nagrywając łazienkę, więc...
Dobroć pana Daniela, pana kelnera, przekonała mnie, żebym sobie zamówił jeszcze jedną kawę. Jeżeli chcecie kogoś do czegoś przekonać, to się uśmiechnijcie. Tak jak na przykład teraz, to subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zobaczysz, ten film będzie miał rekord subskrypcji, mówię ci.
Teraz spędzaliśmy najlepszy czas, ale przed nami wypad nad polskie morze, które aż roi się od kebabów, gofrów w restauracji, a my będziemy musieli iść albo w tych najlepszych, albo najgorzej ocenianych.
Zazwyczaj, gdy jestem w mieście, to przeważnie sobie kupuję jakąś drożdżówkę, pizzerkę czy kawę. Teraz tego nie mogę zrobić i jedyne, co mi pozostaje, to tak naprawdę zaczekać, aż koło fortuny zadecyduje, gdzie możemy zjeść.
Na nasz najbliższy posiłek wylosowaliśmy najgorzej oceniane miejsca, a żeby było tego mało, nie mieliśmy już czasu zjeść go w Warszawie. Zostaliśmy głodni na dworcu i oto co się stało.
Przechodzę teraz kryzys, bo jestem obok Starbucksa i każdym razem, gdy gdziekolwiek jeżdżę, zawsze zamawiam kawę Starbucksa. Miałem taką ochotę na Starbucksa, że nawet nagrałem jakiegoś obcego gościa, który niósł tę kawę.
Jesteśmy w pociągu i całe szczęście jedzenie tu jest źle oceniane. Dziwnie to brzmi, ale wiem, że będzie dobrze. Na starcie troszkę kolejki, obsługa też, no.
Pan taki średnio miły, tam było mnóstwo osób, tam straszny zamęt, więc jak najbardziej jestem w stanie to zrozumieć. Więc nie jest to żaden problem tak naprawdę, no bądźmy wszyscy ludźmi.
A teraz widzowie, zapnijcie pasy, bo jesteśmy w wagonie ciszy. Nie można wydawać żadnych dźwięków, więc czeka was najlepszy dubbing w życiu. Zamówiłem kotleta brutalnie skrzywdzonego przez internet. 5 na 5. Racuchy były najlepsze, jakie jadłem, no i są one! Sławne pierogi. Ktoś w internecie skrytykował ich wygląd, powiedział, że są pokraczne i ustawił je jako jedne z najsłabszych. Myślę, że to nie jest prawda. To jednak była prawda. <laughs>
Jesteśmy aktualnie nad Polskim Morzem, gdzie jest mnóstwo różnych restauracji i budek, gdzie można coś zjeść. Dobrze i źle. I w obecności Wiki, która właśnie sobie drzemie, wylosujemy, do jakiej restauracji będziemy szli. Uwaga, będzie to oceniana restauracja w taki oto sposób. Powiemy o tym Wiktorii, gdy wstanie. Najpierw sprankujemy Wiktorię, że idziemy do tej najgorszej.
Kurczę, to znowu się tak ubrałeś elegancko i może być to prawda.
Jestem całkiem beznadziejny w prankowaniu. Tak, idziemy do najlepszej.
Szybko poszło.
8 sekund.
Restauracja ma 2000 opinii, 4,6 gwiazdki, to bardzo dobry wynik, ale start był taki, no.
Jesteśmy już na miejscu, ale jest kolejka. Do dobrego jedzenia możemy poczekać.
Gorzej, jeżeli nie będzie dobre. W skali od 0 do 5, jak podoba ci się lokal?
3.
Dotychczas większość opinii była niezbyt dokładna i ludzie się mylili. Gorzej, jeśli w tym przypadku też się mylą.
Placki po węgiersku do tego i mojito bezalkoholowe.
To
Bardzo szybka dostawa, nie?
tak, dostawa.
Czy te opinie się zgadzają, czy nie?
No, bardzo dobry. Daję mu 5 na 5, zdecydowanie lepszy niż w Warszawie.
Muszę przyznać, to wygląda naprawdę dobrze.
Tak, ten napój jest naprawdę przepiękny.
Tylko jest jedna rzecz, która mnie teraz zdziwiła. Mianowicie to. Miały być bardzo duże porcje. Czy ja dobrze pamiętam?
A to nie jest przystawka?
Niestety nie, ale żeby było ciekawiej, zapytaliśmy całą naszą ekipkę o brutalną opinię.
Paula, od 0 do 5.
Nie skosztowałam jeszcze.
Okej. <laughs> Bardzo szybka decyzja.
Sporo panierki, dobrze doprawione. 3,5.
Średnia opinia, Paula, widzę, że jesteś wymagająca.
Zgadza się.
Porcja jest mega duża. Przed chwilą spróbowałem i oceniłbym to również na tak 3,75.
Takie 4 za ziemniaczki, 3 z minusem za mięsko.
To ja za to powiem, że mój kurczaczek to takie 4 z plusem, a ziemniaczki 3 z minusem.
Czuję presję, jak wszyscy patrzą.
Nawet pani kelnerka patrzy.
4,5 na 5, bardzo dobre.
O,
Yes! Oficjalnie trzeci dzień przed nami. I takiego śniadania jak dziś jeszcze nie jedliśmy, Wika.
Tak, będziemy jeść kebaba najlepszego i najgorszego.
Pierwsza opinia, jedna gwiazdka. Nie polecam, północy wymiotowałem po ich kebabie, mięso było surowe.
Wzięłam.
Wzięłam kebaba w bułce, a na bułce pleśń. Tragedia, tak ohydnej tortilli jeszcze nigdy nie jadłem, skarbie. Czy my na pewno chcemy tam iść?
Ja mam dobre przeczucie.
No i stało się. Kebab już jest zamknięty. Myślisz, że ma amen, czy nie?
No właśnie się zastanawiam. No chyba tak. Chociaż w sumie
Miał być otwarty 2,5 godziny temu. No niestety się nie da wejść.
A więc uznaliśmy, że wrócimy tutaj za chwilę, a w tym czasie spróbujemy najlepiej ocenianego kebaba w całym mieście.
Ale kebab ładny, nie?
ten kebab jest z widokiem na morze.
To robi robotę, no.
Nie jadłam w takim kebabie.
Ja też nie, dosłownie. Dla nas będzie jeden kebab w bułce. 30 zł zapłaciłem za niego.
Dużo, dużo.
Dużo, naprawdę bardzo dużo, ale w końcu
Nad morzem, to czego się spodziewać. Gdy tak sobie dyskutowaliśmy, pojawił się on.
Gdzie nasza gwiazda?
Tak jest.
Dobra.
No porcja jest duża, muszę przyznać.
Chciałam powiedzieć, że wygląda na ogromnego, ale czekaj, to są jakieś warzywa w ogóle?
Jest trochę cebuli, nie za dużo. Na razie widzę jeden kawałeczek, dwa.
I to jest czosnkowy sos?
A chcieliśmy czosnkowy, nie?
Tak.
To jest w takim razie... To jest czosnkowy sos.
Okej, dobra.
Żółty, ale jest. I uwaga, czy rzeczywiście jest taki dobry, jak mówią?
Jest świetne.
Tak.
Tak, sos, o który się bałam, jest rewelacyjny.
To był najlepszy kebab, jakiego jedliśmy i idealnie dla kontrastu wróciliśmy do najgorzej ocenianego kebaba. No.
Dotarliśmy do najgorszego kebaba w mieście, a tam ogromna kolejka jest.
Co tu się podziało?
No, ja nie wiem.
Pomimo, że wiedzieliśmy, jak złe opinie ma ten kebab, to nie spodziewaliśmy się, że będzie on smakował tak.
To jest najgorszy kebab w mieście, a czekaliśmy 20 minut, bo było naprawdę wypchane.
Znacząco więcej ludzi niż w tym najlepiej ocenianym. Dam, dararam. Wzięliśmy dwa dokładnie takie same kebaby.
Wygląda dobrze.
Tak, to prawda. Mnie jedna opinia tylko bardzo przeraziła, że bułka jest spleśniała, więc zanim zjem, może najpierw sprawdźmy, co?
A już bez różnicy i tak musisz spróbować.
Wiesz co? <laughs> Czy coś tutaj jest?
Jak dla mnie wygląda ok.
I gdy żadnej pleśni nie zauważyliśmy, to przyszedł czas na wielki test. Sos taki tłusty bardzo, ale jest taki okej, no. Nie jest jakiś tragiczny, nie? Frytki. Frytki moim zdaniem trochę bez smaku, spróbuj. I mówiąc o jedzeniu, chciałem was zaprosić na filmik na nowym, specjalnym kanale, który planowaliśmy dla was z Wiką od tygodni, gdzie reagujemy na najszybszych zjadaczy na świecie, na przykład ktoś zjadł banana w ułamek sekundy.
Ten pan zje banana, podobno bardzo szybko.
Więc jeśli nie lubicie filmy z reakcjami, to wbij właśnie teraz, zostaw suba i może dosłownie zostaniesz pierwszym subskrybentem. Kto pierwszy, ten lepszy. A czeka na was już nie jeden, ale aż 3 gotowe filmy do oglądania, których montaż trwał ponad 80 godzin, więc oglądajcie wszystkie, a jeśli nie lubicie reakcji, to nie ma sprawy. Bo tu za kilka dni pojawi się kolejny odcinek i póki co wbijajcie na nasz poprzedni, gdzie spędzaliśmy 50 godzin bez prądu, to też było mega mocne, więc szybka decyzja, co wolisz teraz obejrzeć? 5, 4, 3, 2, 1.